Siema, dzisiaj taki odcinek jest, um, to jest takie zastępstwo, zastępstwo tego odcinka za speedrun, który miał być, ale zbyt, zbyt, zbyt duże lagi, to byłoby bez sensu, ale mm, chciałem zrobić odcinek y, za to, za, no, że po prostu gram Skywars y, i ogółem y, możecie pisać w komentarzach y, challenge, tak sobie wymyśliłem, że możecie pisać challenge do następnych odcinków i ja to będę robił. Możecie wybrać tryb, jakie są na Bedrock Edition, bo w sumie mam tylko wersję taką tylko, no bo taka jest tylko na PlayStation. Nie wiem, jak jest na Xboxie, ale mm, no ogółem na P S jest tylko chyba taka wersja, może się nie znam, ale ogółem możecie pisać e, te challenge dla mnie, jeśli chodzi o Bedrock Edition. No i okej. Mm, to jest taki zastępczy film, jak już mówiłem, ale spoko, nie? Mm, jakby nie wiem, co teraz mam mówić, ale na pewno na pewno wiem, że ten tryb jest dziwny. I to bardzo. Okej. Łatwy był. Ogółem to e, ten film nie chcę, żeby był długi. To ma po prostu być nagrano i możecie pisać challenge. Możecie też pisać, e, w jakiej, e, w jakiej postaci chcecie mnie zobaczyć. Jakby, nie wiem, na przykład, że chcecie zobaczyć jak, nie wiem, na przykład jakieś minigry, coś w tym stylu. Albo na przykład też na zwykłym świecie coś zrobić. Po prostu Challenge of Minecraft, tak będzie to seria się nazywać. Yy, no i mam nadzieję, że yy, fajne będą challenge. Tylko też nie chcę, żeby były jakieś na przykład, że z pay to win, nie? Bo ja nie chcę takich robić, ale ale takie normalne to spoko jeszcze są. Dobra, łatwo. <clears throat> To było takie szybkie, dwie minuty, więc jeszcze jedną rundkę. No i dobra, w ogóle też jeśli chodzi o tego skina, na serwerach nie działają jakby skiny stworzone jakby w kreatorze Minecraft i muszę mieć takiego swojego, więc wziąłem sobie takiego, bo w sumie mi się najbardziej podobał, ale też chciałabym zrobić tak, że każde poniedziałki, nie wiem, środy i nie wiem, piątki będą odcinki o czternastej trzydzieści albo piętnastej, to wy jeszcze napiszcie. Zobaczymy, ile będzie więcej, czy czternasta, czy czternasta trzydzieści, czy piętnasta. E, jeśli będzie więcej głosów tego, no to będzie to. Choć nie wiem, nie, nie wiem, bo w sumie też będą pewnie kłótnie, a nie chciałbym tego, więc zróbmy tak, że będzie czternasta czterdzieści pięć i będzie git. E, ale w, w weekendy bym chciał robić o dziesiątej. Aha, przez ten zaklęty ogień nic nie widziałem, fajnie. W weekendy chciałbym robić w, o jedenastej filmy, wrzuca, wrzucać, no i chyba spoko, weekendy, czyli w sobotę i niedzielę będzie taki daily, <laughs> daily, no po prostu no, dwa razy pod rząd filmy będą, więc chyba spoko. Napiszcie, co o tym myślicie. A to jest ostatnia runda, bo w sumie skończyłem gadać. <clears throat> Możecie też napisać, jak teraz widać, jak po prostu wam się ogląda teraz te filmy z, nagrywane z telefonu przy, na tego, na telewizor, bo teraz zmieniłem tam trochę ustawień i może teraz lepiej działa. I chcę właśnie się dowiedzieć, jak to teraz działa. Czy jest lepiej, czy gorzej. Ta informacja mi się bardzo przyda. Tyle mogę powiedzieć na ten moment. Pyk, pyk. Oho, komputer. Super. Eee, super. Super. I co, będziesz strzelał? O nie, to jest ten, co był poprzednio. To jest ten, bo spamer głupi. No i co, no jest jabłko, no i co? No i łatwo z tobą. Dlaczego ja mam wrażenie, jakby ktoś do mnie mierzył? Ty myślisz, że ja go nie widzę, czy serio? A serio chyba myślę, że ja go nie widzę.
Aha, fajnie, ciasto. Kurde, przeżył to. Szczęściarz jeden. Ale już to nie. Tego już nie przeżył. Ech, dobra, to runda się robi długa. Dlatego idę do tego ostatniego typa i koniec. Albo przegram, albo wygram. Nie wiem. Fajnie by było wygrać. Ale dobra. Zobaczymy. Ja wiem, co on chce zrobić. Ja głupi nie jestem. No, jajeczko. Jajka, jajka. Na śniadanie chcesz? Lubisz jeść jajka na śniadanie? No, no kurde, no! No po co ja tam szedłem? Aha, fajnie, Fabian. Dobra, z tą rundę, no. Ech. Napiszcie, co tam u was. Będzie fajnie. W ogóle um, chcieliście, żeby był rewanż z Manhunta, więc będzie. Mm, wiem, za gruby ten trap był, ale no pff, zepsułem plan, no to chciałem plan B, no i nie wiedziałem, że aż tak to wyjdzie, no ale no ogląda się filmy z Minecrafta, które są nagrywane na Java Edition, a później się gra na Bedrocku, no i się nie wie takich rzeczy. No ale też wina hunterów, że w sumie ten, co miał najlepsze ity, poszedł na pierwsze miejsce. To też jest ich błąd. Ale okej, już nie będę ich jakby nic o nich mówił złego, bo to też nieładne trochę. Po prostu będzie rewanż, no. No kurde, no! Nic nie mogę zrobić. Dobra, to teraz zobaczycie film jakby bez mojego głosu. Więc pozdrawiam, napiszcie w komentarzach, jak to wam się podoba. No i dobra, no i elo, ja idę sobie. Wow.
Settle down in the place of dreams. Float away in the scenery. Take a backpack of what you Let's explore the world we see. All the dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I would stargaze. No invasion today. We've come this far through wind and rain alone. So take your chances to embrace the waterfall. Waterfall. The dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I would stargaze. No invasion. Are you ready for the call that may change your life? Are you ready for a heartbeat? Waiting for time to defeat our demons. And there's a sparkle in your eye that believes in feelings. You can find a paradise within your heart. You can find
No co jest? Kurde, no!
what I despise within your mind. All the dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I would stargaze. No invasion today. We've come this far through wind and rain alone. So take your chances to embrace the waterfall.
Nie.
Settle down in the place of dreams. Float away in the scenery. Take a backpack of what you need. Let's explore the world we see. All the dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I would stargaze. No invasion today. We've come this far. Through wind and rain alone.
Aha, aparat.
Your chances to embrace the waterfall. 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 The dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I would stargaze. No Are you ready for the call that may change your life? Are you ready for a heartbeat?